Troszkę nam się młody zesło, nie? Soruwa już, ale widzę, pofukałeś pięknie, no pewnie. Musimy jutro, wiesz co, rano przyjechać, to to obyżnąć i wyrażpluwać, zaciągnąć. No na szósto, no. Bo Włodek mnie godał, że rozutnik jutro zawiezie, bo jedzie gnój wywozi, wy, wywozić do Edka, no. No na dziewiąto jedzie, wis. No, wyrobimy się, nie? Godo, że jutro nie ma opcji, bo godo, że Edka kobita mo te czerwone dni, wis. I fucy bardzo na niego, godo, że, <laughs> że ją weźmie tu do wideł, ze trzy rozrzutniki i moment ją puści. Już się od fucynią od nie chce. <laughs> Mo pomysł, nie? Musimy ty z naszymi babami tak zrobić. <laughs> Jak będą na nos fucyć, to dać taką cięższą robotę, to moment się uspokoją. <laughs> To jutro za pięć szósto jak co będę, no. By my na siódmo to wytarli. I później zaciągniemy do dziewiątej. Niech se robią z tym rozrzutnikiem co chcą.